Cześć widzu, do ciebie mówię. Dlaczego kliknąłeś ten film? Czy dlatego, że jarasz się Diablo 4 i masz w nim wiele godzin? A może dlatego, że jarasz się w POE i masz tam wiele godzin? A może dlatego, że grałeś dużo w Diablo i chcesz teraz pograć w POE? A może grałeś dużo w POE, chcesz pograć w Diablo? A może zupełnie przypadkiem jesteś zgubiony w internecie i kliknąłeś bezmyślnie pierwszy lepszy link, co ci zasugerował YouTube? W każdym razie, jakikolwiek powód by nie był, zostań, posłuchaj przez chwilę, co mam ci do powiedzenia, bo zapraszam na bardzo ciekawą dywagację odnośnie Path of Exile, Diablo i tego, co przyniesie już bardzo niedaleko przyszłość. Ale najpierw standardowo intro. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Twitcha! O tutaj! Bo na Twitchu streamuję codziennie na Twitch TV Spiralus GTM w różnych porach, najczęściej od 11 albo od 19 gramy w przeróżne gry, między innymi oczywiście dużo Diablo 4, dużo Path of Exile, WoWów i innych tematów, też nowe tytuły i tam sobie też na żywo dyskutujemy i komentujemy różne wydarzenia, także jeżeli podobają ci się tutaj filmy, to na streamach na pewno ci się spodoba, także odwiedzaj nas. Ale przejdźmy najpierw do... Nie najpierw, tylko głównie do meritum, do treści dzisiejszego odcinka, po tym pięknym i magicznym żywiołowym intrze psiu. Słuchajcie, o Diablo 4 powiedzieliśmy sobie już bardzo dużo na tym kanale i była masa właściwie filmów, moich odczuć, zarówno z tych podczas jeszcze beta testów, przed premierą, tuż po premierze, w trakcie premierze, kiedy miałem pierwsze tam 50-60 godzin, potem kiedy dobyłem pierwsze tam 120 godzin i jakby w zależności od tego, na jakim etapie gry byliśmy, co odkrywaliśmy, tak zmieniały się na bieżąco też troszeczkę moje odczucia. Jedno, co się nie zmieniło, że no minął już ponad miesiąc, bo w dniu nagrywania tego filmu mamy 3 lipca, Early Access był 2 czerwca, więc dokładnie minął miesiąc, jeden dzień w nagrywaniu tego filmu, gdzie właściwie gram non-stop w Diablo 4. I pomimo tego, że wspominałem o tym też w poprzednich filmach, że zacząłem zauważać coraz więcej błędów, wiele też na takich etapach fundamentalnych i kluczowych, to ja się nadal dobrze w tej grze bawię. Nadal miło spędzam czas i nadal uważam, że dla wielu, nie dla wszystkich, ta gra jest godna polecenia. Ale na czym polega problem, i który dzisiaj powinniśmy tutaj poruszyć i który powinien być kluczowy? Problem polega na przyszłości, ponieważ takie gry jak Diablo 4 reklamują się jako gry usługi, gry na jakby no wiele lat, no przynajmniej na dobrych kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy, które aspirują do tego, żeby żyły bardzo długo, przedłużane przez fajny content sezonowy, przez inspirujące i oryginalne dodatki. No i pytanie, czy tak będzie, bo natknęliśmy się na swego rodzaju mur w Diablo 4, gdzie czekamy wszyscy na zapowiedź pierwszego sezonu, która nomen omen dosłownie na dniach i również będziemy jakby analizować to na streamie, będziemy oglądać na żywo, potem nagram jakiś film odnośnie tej zapowiedzi. Ale do czego zmierzam? Zastanawia mnie fakt, czy to, co zapowiedzą, wystarczy, żeby przytrzymać graczy przy Diablo 4 na dłużej, czy może jednak nadchodzące wielkimi krokami Path of Exile 2 zaburzy tutaj trochę równowagę i balans mocy. Słuchajcie, już 29 lipca premierę będzie miał ExileCon. ExileCon to taki, można powiedzieć, trochę mniejszy BlizzCon od Grinding Gear Games. Grinding Gear Games, dla tych, co nie wiedzą, są to twórcy, którzy właśnie Path of Exile tworzą. No i czego możemy się spodziewać na tegorocznym ExileConie, który ma miejsce w Nowej Zelandii i w ogóle tam się było dostać, kupić bilety, o Jezus, to było nie lada wyczyn. No i teraz Path of Exile 2 zostało zapowiedziane już jakiś czas temu. Na tegorocznym ExileConie mamy poznać więcej szczegółów, datę pierwszych beta testów, podejrzewam, że najpierw zamkniętych, później otwartych. No i możliwe, że również datę premiery. Wielu spekuluje, że ta premiera nastąpi jeszcze w tym roku w okolicach grudnia. No i teraz dlaczego o tym mówię? Ponieważ zastanawiam się, co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku miesięcy. W sensie, ilu z nas, graczy Diablowych, zostanie przy Diablo, a ilu z nas przejdzie na Path of Exile? A może też odwrotnie, ilu graczy z Path of Exile z czasem zacznie przechodzić albo już przechodzi do Diablo i od czego to zależy. Więc zacznijmy jakby od początku. Czym Path of Exile 2 jest? Nie będziemy sobie mówili o jedynce, jedynka już jest bardzo długo na rynku. Zresztą kiedyś zrobiłem film, w którym porównywałem serię Path of Exile do Diablo i tam też rozkładałem sobie pierwsze Path of Exile na czynniki pierwsze, także zachęcam, zajrzyjcie sobie do playlisty, tam się tego dowiecie. Tutaj chciałbym wam powiedzieć, czym będzie POE 2. No POE 2 ma to być taki tytuł trochę <laughs> jak Overwatch. I teraz uwaga, nie bijcie, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. POE 2 nie będzie bezpośrednią i taką pełną kontynuacją. Można to nazwać takie POE 1,5. Ponieważ nie dostajemy osobnej gry, dostajemy tak na dobrą sprawę bardzo, bardzo duży patch i rozwinięcie do tego, co już istnieje. I tak ludzie mogą sobie myśleć, oho, jak wyjdzie tak samo dobrze w przypadku Overwatcha 2, <laughs> w sensie Overwatcha 1,5, Overwatcha 0.5, czy jakkolwiek inaczej ludzie to złośliwie nazywali, no to raczej nie ma się co spodziewać sukcesów, ale tutaj jeśli chodzi o Grinding Gear Games, oni na tyle się starają i mają dobrą historię w słuchaniu graczy i wydawaniu regularnego, dobrego, przemyślanego przede wszystkim kontentu, że chyba aż tak bym się nie martwił. Ale czym to POE 2 ma być? POE 2 ma wprowadzić wiele zmian i wiele usprawnień. Nie wszystko jeszcze wiemy, ale postaram się wam przybliżyć to, co wiemy.
Przede wszystkim Path of Exile 2 wprowadzi 7 nowych aktów, bo dla tych, co nie kojarzą, nie pamiętają, jakby podstawowe Path of Exile posiada tych aktów 10 i za każdym razem, kiedy tworzymy nową postać, kiedy wychodzi nowy sezon, musimy tak zwane aktowanie odbębnić. I jakby jest to nierozłączny element ARPG-ów, jest to nieodłączny element POE, ale wielu fanów Path of Exile i wielu graczy, którzy mają tam setki godzin, z którymi też miałem okazję rozmawiać, wspominali mi, że no jest to trochę nużące i dlatego bardzo, ale to bardzo jarają się na nową formę robienia aktów. Ja może też tutaj dodam jedną bardzo ważną rzecz. Nie pomylcie mnie, że jestem jakimś mega prosem, jeśli chodzi o Path of Exile. Ja wiele razy w Path of Exile grałem, dochodziłem do pewnego momentu i często dochodziłem do takiego etapu, gdzie po prostu było coś dla mnie za dużo i gdzieś tam odpuszczałem, wracałem do Diablo, ale o tym sobie powiemy jakby w późniejszej części filmu. Ja przygotowałem się, zrobiłem jakiś research i próbuję jakby ze swojej perspektywy nie uber pro gracza, ale takiego osoby, która jest zajarana ARPG-ami, zajarana Diablo 4 i trochę w tym Diablo 4 pograła, przedstawić jakby swój obraz i swoje podejście tego POE. Także od razu zaznaczam, żeby ludzie mnie gdzieś tam nie hejtowali, że hej, dlaczego się wypowiadasz o POE, jak masz tam tylko 100 godzin, a są ludzie, co mają po 3000, oni mogliby się wypowiedzieć. Także spokojnie, nie bijcie, wypowiadam się z mojego skromnego 100-godzinnego tutaj oglądu i opinii na temat gry. Także przechodząc do meritum, będziemy mieli przede wszystkim 7 nowych aktów. I te 7 nowych aktów to będzie nowa opcja, która, jakby zrobić taką tabelkę, taki prostokąt, to będziemy mieli początek, aktowanie, gdzie u góry będzie do wyboru albo 7 nowych aktów, albo 10 starych i te obie ścieżki będą prowadziły do wspólnego endgame'u. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, było dla mnie takie zawijam, mówię jak, ale to będzie nowa gra, nowe POE, jakby dwa sposoby levelowania, ale jakby wspólny endgame, trochę nie rozumiem. I zagłębiłem się w temat i pomimo, że nie wszystko jeszcze wiadomo i część z tego to są spekulacje, to gra w całości dostanie ogromnego patcha, który się nazywał Path of Exile 2. Wprowadzi nowe mechaniki, nowy gameplay, nowe podklasy, czyli tam klasy Ascendancy, wprowadzi nowości związane z korzystaniem i levelowaniem gemów, czyli gemy to są te kryształki odpowiedzialne za nasze umiejętności w Path of Exile i będziemy mieli dwie drogi dojścia do tego endgame'u, nowymi albo starymi aktami. No i teraz jakby pomimo, że będziemy grali stare akty, to z tego co rozumiem, będzie to wszystko w ramach tego odświeżonego POE, tak? Czyli dostaniemy też nowy silnik graficzny, czyli będzie nowa grafika, nowe efekty, lepsza też optymalizacja, bo dla stałych graczy Path Path of Exile wiadomo, że ta optymalizacja często była taka, no szczególnie przy dużych walkach, jak dużo się działo, to nawet komputery z RTX-em 4090 i jakąś nową i9 potrafiły klękać i potrafiły dropić mocno klatki. Także ma być tutaj też dużo zmian takich technicznych. No i generalnie będzie to wprowadziło do wspólnego endgame'u. I teraz, co jest ważne dla mnie jako dla gracza, który w odniesieniu do hardkorowców PoE jest na pewno graczem bardziej casualowym. No moim takim wymarzonym scenariuszem w Path of Exile 2 byłoby to, że ja wkroczę do gry na świeżo i nie będę obciążony wszystkimi mechanikami i przeszłością gry, której nie poznałem. Teraz co to znaczy? Path of Exile 1 wyszła już wiele lat temu i regularnie co 3 miesiące dodaje nowy content, nowe treści sezonowe, tylko w odróżnieniu od Diablo w Path of Exile nie nazywa się to sezonami, tylko ligami. I każda liga wprowadza jakieś swoje mechaniki, dodatkowe kluczowe elementy. I często jest tak, że część z tych mechanik, z tych lig pozostaje w grze na stałe albo wraca cyklicznie. I teraz wchodząc jako nowy gracz do Path of Exile 1, miałem takie uczucie, że jestem bardzo przytłoczony ilością rzeczy, która w grze się pojawia. Liga taka, liga śmaka, tu jakieś podziemia, tu jakieś harvesty, tu jakieś hideouty, tu coś tam, tam muszę coś zbierać, tam coś przychodzi. No było to, nie ukrywam, nie jestem też totalnym głąbem, coś tam rozumiałem, ale było to trochę przytłaczające. I moim marzeniem jest to, żeby Path of Exile 2 wprowadziło tak zwane czyste konto. I to czyste konto pozwoliłoby mnie i podejrzewam też wielu innym, jako nowym graczom, przejść świeże doświadczenie, w sensie wprowadzić się w świat tej gry w taki niezaburzony sposób. W sensie nie, bez takiego uczucia, że jestem już do tyłu o ileś tam lat i muszę nadrabiać, tylko chciałbym wejść z wszystkimi graczami i poznawać tą grę na nowo. Stąd trochę się dziwię, że twórcy postanowili zostawić stare akty, ale no nie wiem, może to nie będzie w niczym przeszkadzało, ciężko powiedzieć. I mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że stare elementy ligowe zostaną wszystkie usunięte. Dostaniemy jakby ten patch 1.0 czy tam 2.0, jak zwał, tak zwał, który wprowadzi jakąś tam jedną mechanikę nową na start, czy dwie, i wszyscy się będą tego uczyli od nowa i będziemy mieli taki fresh start, przynajmniej pod takim ogólnym znaczeniu, no bo też twórcy no, potwierdzili, że jak kupiło się stash taby, jakieś niektóre elementy kosmetyczne, to one przechodzą do POE 2, także no tu jest kwestia dyskusyjna. I teraz dlaczego to, o czym mówię, jest ważne? No jest to ważne, ponieważ dużo łatwiej wejść w grę, która jest trudna i skomplikowana, a nie oszukujmy się, Path of Exile jest dużo, dużo bardziej no w pewnym sensie też skomplikowane, ale przede wszystkim bardziej złożone i posiada więcej elementów, które trzeba umieć, rozumieć i ogarniać niż Diablo. No i teraz fajnie by było móc w tą grę wkroczyć, poczuć ją od takiego zera i dać jej jakby nową szansę, która byłaby też bardzo ważną i ciekawą alternatywą dla Diablo 4. No i teraz pozostaje pytanie. Kto będzie grał w Path of Exile 2, a kto będzie grał w Diablo 4? I teraz pierwsza grupa ludzi, do której póki co ja się zaliczam, to jestem taki I don't know Andy. I teraz to jest, <laughs> nie bijcie mnie w komentarzach za te cringe'owe porównanie, ale to jest dobre porównanie. Ponieważ jak wychodziło Diablo 4, to moim marzeniem, ja już o tym też wielokrotnie mówiłem, było, żeby Diablo 4 było trochę, trochę bardziej uproszczoną wersją Path of Exile. Ponieważ zawsze w Diablo brakowało mi trochę bardziej zaawansowanych mechanizmów, brakowało mi większej głębi, jeśli chodzi o kustomizację postaci, o itemizację i tak dalej, czy wykorzystanie w późniejszym etapie gry starszych przedmiotów, jakichś mniej ważnych i tak dalej, i tak dalej. Ale nie do końca tak się stało. Ja już też wcześniej o tym powiedziałem, nie chcę znowu przywodzić i przynosić znowu mojej wypowiedzi z poprzednich filmów, gdzie oceniałem wstępnie Diablo 4 po tych tam 120-130 godzinach gry. Ale no niestety Diablo na wielu, przynajmniej póki co Diablo 4 na wielu aspektach zawiodło. Przede wszystkim znaczenia itemizacji, chęci podążania za tą marchewką, ciekawości odkrywania świata czy nowych rzeczy, masę bezsensownych i pustych miejsc, gdzie w ogóle nie opłaca się wchodzić. No nie chcę się tutaj jakby też mocno rozwijać, bo ja mówię, nadal się dobrze bawię w tej grze, grając różnymi postaciami, robiąc sobie content, chillując, ale ja to widzę, ja naprawdę widzę, ile jest niedociągnięć, niewykorzystanego potencjału, lenistwa przede wszystkim, jeżeli chodzi o wykorzystanie czterech na krzyż tych samych lokacji zmiksowanych do tworzenia dungów, które niby są generowane proceduralnie, a tak na dobrą sprawę mamy co drugi dung ten sam korytarz z różnymi ścieżkami, które się przecinają. Questy, które są do wykonywania w tych dungach, są bezmyślnie nudne, na zasadzie uwolnij czterech więźniów albo zabij dwóch kapitanów i przejdź dalej. I to jest tyle. I no mówię, nie chcę się tutaj czepiać, bo ma też to swój fajny element taki, jeśli chodzi o takie zachęcanie cię do gry. Jest to spoko, ale pytanie, jak to będzie wyglądało dalej. I na to pytanie poznamy odpowiedź. Nie wiem, kiedy oglądacie ten film, bo wydaje mi się, że już 6 albo 7 lipca. Co będzie w pierwszym sezonie? Jakie mechaniki wprowadzi? Co będzie w drugim sezonie? To jest też kluczowe, ponieważ kolejne sezony i to, w jaki sposób gracze będą przyciągani i zachęcani do grania dalej w Diablo, wpłynie na potencjalny sukces lub jego brak Path of Exile. I teraz tak, wiem, zaraz masa osób mi wytnie w komentarzu, co ty gadasz za głupoty, Path of Exile to jest dla zupełnie innych ludzi, a tam cukierkowy, tam słabe Diablo jest też dla zupełnie innych. I tak, owszem, są ludzie, którzy są tak mocno into PoE, że nigdy Diablo i odwrotnie są ludzie, którzy są tak into Diablo, że nigdy PoE. W porządku, ja się z tym zgadzam. Ale dla całej reszty, która jest pośrodku, nie jest na tych dwóch skrajnych punktach hardkorowo psychofaństwa jednych lub drugich, nie oceniam, jest ten środek. Ja stoję teraz na tym środku, dlatego I don't know Andy, tak się roboczo nazwałem. I ja się tutaj właśnie zastanawiam, czy Diablo 4 zaoferuje mi adekwatną ilość kontentu do moich potrzeb, że będę czuł się zachęcany co sezon, żeby w tą grę grać, wracać, poznawać nowe rzeczy, czy naprawią pewne bazowe problemy, jak będą wyglądały dodatki, czy będzie w ogóle sens dalej grać w tą grę, czy powtórzą błędy sezonów z Diablo 3. Raczej nie powtórzą. Pytanie, czy naprawa tego będzie wystarczająca, żeby ta gra była ciekawa i żyła. Teraz druga kwestia. Czy wchodząc w Path of Exile 2, jeżeli mi się na przykład Diablo 4 zmęczy, czy ja będę w stanie się w tej grze na dłuższą metę odnaleźć? Czy pomimo, że w teorii Path of Exile 2 powinno w jakimś stopniu zaoferować nowy start, czy mimo wszystko nie przytłoczy mnie znowu ilością kontentu, mechanik, skomplikowania i tak dalej, i tak dalej. I czy tym mnie odepchnie? Bo może się okazać tak, że Path of Exile w swoim dalszym rozwoju będzie szczególnie dla nowych graczy albo dla graczy, którzy chcą spróbować czegoś nowego po Diablo, jednak zbyt skomplikowane i zbyt wymagające pod wieloma aspektami i ci gracze będą jednak wracać do Diablo bądź innych tytułów, które mają odrobinę niższy próg jakby wejścia, czy po prostu łatwiej przyjmują nowego odbiorcę. I tu pojawia się kluczowe, kluczowe pytanie, bo Diablo, a raczej twórcy Diablo mogą skorzystać z tego, co mówią gracze, na co narzekają. Mogą skorzystać z pomysłów konkurencji, które się u wielu graczy podobają. I mogą doprowadzić Diablo 4 do stanu, w którym będzie pod wieloma aspektami adekwatną i sensowną konkurencją dla Path of Exile 2. Ale nie myślę, że to działa w jedną stronę. Twórcy Path of Exile też, moim zdaniem, od Diablo powinni się uczyć. Powinni się uczyć tego, żeby przynajmniej na start albo na jakimś tam etapie gry być bardziej przystępnym dla nowego gracza.
Ponieważ jeżeli jakaś gra się nie rozwija i nie pozyskuje nowych odbiorców, to jest tak jak z każdą firmą, z każdym interesem, ze wszystkim. Po prostu umierasz. Rozwój jest konieczny, stagnacja zabija. Dlatego jest kluczowe, żeby pozyskiwali nowych graczy. I teraz w jaki sposób Path of Exile może pozyskać nowych graczy? Po pierwsze, świeżym startem, który zaoferuje równe szanse dla każdego. W sensie zarówno starzy wyjadacze, jak i nowi gracze będą mniej więcej na tym samym poziomie. No wiadomo, że starzy wyjadacze będą więcej wiedzieli, co się dzieje, bo już w to grali, będą tylko traktowali to jako duże zmiany. Ale zaczynając od tego samego etapu, mając powoli dawkowane mechaniki, endgame i tak dalej, łatwiej będzie tego gracza przyciągnąć, łatwiej będzie tego gracza zachęcić, żeby pograł dłużej i żeby został. I żeby nie było takiego momentu, gdzie on walnie głową w ścianę, odbije się i ucieknie do Diablo czy do jakiejkolwiek innej gry. Także to nie jest tak, że tylko twórcy Diablo i tylko Blizzard musi wyciągnąć swoje wnioski i musi się bardzo postarać, żeby utrzymać graczy. Myślę, że w przypadku POE 2 też jest to kluczowe, by Grinding Gear Games pamiętało też o potencjalnie nowych graczach. Ja rozumiem, że może się pojawić sporo komentarzy, że gadam bzdury, że POE wcale nie jest takie trudne, albo Diablo wcale nie jest takie uproszczone. I ja się zgadzam, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ale no są pewne fakty. Diablo jest dużo prostszą wersją hack and slasha, czy raczej ARPG niż Path of Exile. Żeby wejść i grać w Path of Exile, wymagana jest trochę większa znajomość mechanik, więcej trzeba się skupić, więcej trzeba poświęcić czasu, żeby do czegoś w tej grze dojść i opanować pewne elementy. W Diablo jest dużo łatwiej. Zresztą ta gra jest też zaprojektowana o jednak rodzinnym graniu kanapowym na konsolach. I teraz znowu można powiedzieć, no ale Path of Exile jest też na konsolę. No tak, ale jakby trochę inne zamysły tutaj panowały. Także ja wam powiem na tę chwilę. Nie wiem, gdzie ostatecznie zostanę. Czy Diablo jednak na stałe moje serce przygarnie do siebie i zaoferuje mi tak wspaniały content i taką ciekawą różnorodność, że pomimo, że ogram POE, bo siłą rzeczy sprawdzę, bo to jest to coś nowego, ciekawego, także na pewno ogram. I pomimo, że w POE 2 pogram, to i tak ostatecznie wrócę do Diablo. Czy może jednak okaże się, że Diablo zawiedzie? Blizzard zawiedzie. Nie dowiozą takiej jakości kontentu, jakiej oczekują gracze.
A Path of Exile wbrew przeciwnie. I za jakiś czas powiem wam, słuchajcie kochani, na razie moje serce leży z Grinding Gear Games i mój czas na streamach, na filmach będę poświęcał graniu w PoE. Taki film również może powstać. Ale bardziej jestem ciekawy, co powstaje w waszych głowach za przemyślenie. Co wam się bardziej podoba, na co wy bardziej czekacie, jakie są wasze przemyślenia. Bardzo zachęcam do dyskusji w komentarzach, podzielcie się swoimi opiniami i oczekiwaniami. Ja tymczasem idę kontynuować moje przemyślenia i zastanawianie się, co nam przyniesie przyszłość. I widzimy się na pewno w kolejnym odcinku. Tymczasem ty walnij suba, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, koniecznie łapkę w górę. No i tak jak wspomniałem wcześniej, skomentuj. Do zobaczenia w następnym materiale, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja nazywam się Spiralus i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!